Cześć, tu SimArtur. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dziś zrobimy metamorfozę, szybką metamorfozę. To już siódma z tej serii. A specjalnie dla Was linki do tych wszystkich metamorfoz zostawiam na dole. A jeśli jeszcze mnie nie obserwujesz, to zostaw suba właśnie teraz. W ten sposób będziesz cały czas na bieżąco. Jak już wcześniej wspominałem i cały czas widzicie na ekranie, dziś szybka metamorfoza. Od kogo zaczynamy? Bob Pancakes. Bob jak to Bob. No cóż, trochę jest zaniedbany, dlatego postanowiłem, że odrobinę go poprawimy, ale w taki sposób, żeby rzeczywiście wyglądał lepiej. Wydaje się być zbyt zmęczony życiem, ale spróbuję dodać mu trochę tego życia właśnie wyglądem. Troszeczkę redukujemy wagę i poprawiamy mięśnie. Fryzura podobna, ale trochę bardziej zadbana. Oczywiście broda pozostaje, w końcu to jego znak rozpoznawczy. Prosta koszula w kratę, dżinsy i do tego trampki. Taki prosty, codzienny strój, ale zdecydowanie wygląda dużo eleganciej i bardziej na zadbanego. Tak mi się wydaje, a wy jak myślicie? Jeśli pozytywnie, to proszę o łapkę w górę. Przechodzimy dalej. Eliza Pancakes. Niepozornie wyglądająca materialistka. I właśnie dlatego, że ma taką cechę, starałem się troszeczkę ją uelegancić. Jest w ogóle takie słowo? W sumie to nie wiem, ale wiecie, o co chodzi. Chciałem, żeby była trochę bardziej elegancka, ponieważ ogólnie jest bardzo drobna i taka dziewczęca. Mam wrażenie, że naprawdę wygląda trochę jak nastolatka. I to daje taki duży kontrast pomiędzy nią a Bobem. Jakoś to się nie łączy, on wygląda na dużo starszego, a ona dużo młodsza. To znaczy wszystko jest ok, w niczym to nie przeszkadza, ale jednak chciałem troszeczkę ich zrównoważyć wiekowo. Stąd między innymi ta fryzura, która jednak bardziej pasuje do takiej eleganckiej Elizy. Nowe, modniejsze okulary i delikatne kolczyki. Do tego oczywiście makijaż, żeby troszeczkę poprawić jej urodę, a raczej zaznaczyć, jaka jest ładna. Powiem wam, że naprawdę jeżeli chodzi o makijaż, to jest trochę ciężko czasem coś wybrać. Też tak macie? Dajcie znać, czy macie podobnie, czy to tylko ja mam taki trochę problem z wybraniem kolorów, ponieważ nie do końca podobają mi się te, które są w makijażach. Ze względu na jej perfekcjonalizm i na to, że nie pracuje, pomyślałem, że ten strój powinien być trochę luźny i żeby pasował jakoś do całości. Od razu zwróciłem uwagę na te ogrodniczki, które naprawdę świetnie wyglądają, ale niestety są zbyt podarte i jakoś nie do końca mnie to przekonało.
Pomyślałem o jakichś innych strojach, takich jak na przykład dłuższa bluza albo coś w rodzaju ogrodniczek, ale zakończonych spódnicą. Tutaj jest akurat dużo do wyboru, właśnie z dodatkiem uniwersytet, ale nie byłem pewien, czy coś z tego będzie akurat dobre. Natomiast znalazłem także z tego samego dodatku ogrodniczki, tylko tym razem nie są podarte i wygląda to znacznie lepiej. Trochę inna biżuteria będzie zdecydowanie lepiej wyglądać, jeszcze tylko dobrano odpowiednio kolorystycznie. No i buty. Jakie wybrać? Od razu pomyślałem, że niech to będą buty na koturnie. No i jak myślicie, jak wygląda Eliza teraz po zmianie? Dajcie znać, czy wam się podobała ta metamorfoza Boba i Elizy. Które z nich bardziej wam się podoba? Czy teraz poprawią swoje relacje i będą jeszcze bardziej się kochać? A jeśli wam się podobało, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. Cieszę się, że tutaj jesteście razem ze mną i subskrybujcie, żeby nie ominąć najnowszego filmu. Za dzisiaj bardzo serdecznie wam dziękuję i zapraszam na nowy film, który już niebawem. Trzymajcie się.